Mordziaty, jak mieszkasz w Polsce, najprawdopodobniej lubisz brać udział w konkursach oraz jakichś darmowych nagrodach. Dlatego też Diablo przychodzi z inicjatywą i robi konkurs, gdzie można wygrać dużo świetnych nagród, a na przykład swój wymarzony fotel. No to trzeba chyba w to wejść. Wejdźmy. No jak się zarejestrujesz, widzisz po prostu, że są trzy etapy. Pamiętajcie, że trzeba się śpieszyć, bo konkurs trwa tylko do końca czerwca. Już oczywiście wtedy są wyniki. Także po prostu macie tutaj nagrody pokazane, macie moje zadania, które trzeba robić, no i po prostu wykonujecie zadania i macie szansę wygrać fotel o dosyć sporej wartości, tak szczerze i dosyć dobry, bo sam mam go już powyżej 1,5 roku. Siemano w kolejnym odcinku mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy gospodarstwo po dziadku i jak widzicie, młody jest znowu za sterami Bizona. Ja mam pełne przyczepy tutaj jęczmienia, jęczmień, daleko się tylko sieczkarnię weź włącz, żeby ona była, wiesz, na słomę. Napiszcie hashtag żniwa, mam przypnę serduszko. Tutaj akurat obowiązkami się tak podzieliliśmy, że ja znowu mam trzy przyczepy i lecę sobie na gospodarstwo z młodym. Jesteśmy na telefonie. Zostawcie oczywiście lajka, widzowie, zostawcie suba, żeby po prostu kanał się rozwijał. A my sobie pojedziemy, no chyba tędy będę jechał, będzie bliżej. Trzy przyczepy. Trochę tego jęczmienia nakosiliśmy, jakby nie patrzeć, zostało nam ostatnie pole jęczmienia, także tutaj młody niech sobie po prostu to kosi. No i przywitaj się, młody.
No cześć.
Także siemano kolano, jak widzicie, <laughs> powiedział. I wbijajcie na konkurs. Tutaj macie i tak wstawkę, ale Diablo organizuje konkurs. Chcesz brać, młody, udział w konkursie od Diablo?
A co jest tam do wygrania?
Fotele, biurko i różne nagrody takie poboczne. I jest konkurs mega prosty, bo to ci dzisiaj pokażę.
No chcę, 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 chcę.
Ja się zalogowałem na to i możesz na moim koncie tak jakby robić sobie te zadania, no nie? Bo tam jakieś coś musisz chyba zagrać, czy coś takiego i po prostu bierzesz wtedy udział w losowaniu. Jakbyśmy fotel wygrali, chłopie, fajnie było za darmo.
Dla mnie.
Co? No dla mnie drugi nie jest potrzebny, bo mam ten przecież.
Dla mnie. Ty można powiedzieć, że dwa masz.
No ja mam dwa, ale jeden to z Genesisa, no nie?
Ale.
Ale tak na nim nie siedzę.
No, ale to...
No i wbijajcie wariaty do mnie na Instagrama, ze względu na to, że tam jest 5 nowych, znaczy są stare też zdjęcia, ale jest 5 konkursów i myślę, że jutrzejszy...
A to z Genesisa to ty sobie kupowałeś, nie tak, że dostałeś.
No, że zakupowałem, kupowałem. A co?
Nic, tak się pytam.
No. Fajnie, jakbyśmy, no pokaz twojego stanowiska będzie niedługo, także może jakieś nowości by się przydały u ciebie. Też trzeba nagrać, na przyszły tydzień nagramy, jak będziesz miał czas, jak wrócisz ze szkoły, pokaz naszego stanowiska, ja sobie nagram, jak będę sam w domu po prostu swoje stanowisko, jak ty przyjdziesz, to pokażemy twoje po prostu, tam omówisz jakoś tam, a i tak podam cennik i wszystkie rzeczy, ile to po prostu kosztowało mniej więcej, no nie? Jakby nie patrzeć.
Dobra.
Powiem wam, że ja już jestem w sumie blisko gospodarstwa. Mówiłem, że to aż tak mega daleko nie jest. Ogólnie wysypujemy to na razie na ziemię, żeby tych przyczep nie odczepiać. Później zakładamy sobie tura i turem będziemy sobie po prostu to narzucali. Jak na razie do budynku, ze względu na to, że nie mamy żadnych binów, żadnych, no nic nie mamy, nie mamy po prostu binów. Rzepak wywieźliśmy do sąsiada do binów, mamy odliczone ile tam było, także u niego niech sobie to będzie. A jęczmień i pszenicę czy kukurydzę będziemy sobie dawali tu, a później ile nam się zmieści, to po prostu do tego budynku. Z silosami po prostu na razie nie wyszło, bo jak na razie fundusze nasze są mocno ograniczone, tak w skrócie mówiąc. Dobra. Oj, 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 tutaj do góry to chyba ja nie wyjadę później. Cyk. Cyk. I czekajcie, bo teraz tak, to pierwszy ogólnie kursik, bo tutaj kosiliśmy dosyć dużo i mamy właśnie te trzy przyczepy. I w sumie tutaj nie ma nawet kiszonki, to można było i zboże wysypać, a później stąd sobie zbierać, bo to jest utwardzone. To chyba będzie najlepszy sposób. Nie wiem, czy widzieliście w prawdziwym życiu, wątpię, że ktokolwiek do silosa na kiszonkę wysypywał właśnie zboże. Ta czynność nie może zostać wykonana w tym miejscu. Aha. Czyli nam się sprawy troszeczkę komplikują. Kurde, po tym oborniku by przejechał, ale damy sobie to na to pole, wiecie? To będzie chyba najlepsza opcja, bo nie wiem właśnie... Oj. Dobra, tutaj gdzieś o tak będę to wysypywał po prostu. Jak tam młody, ile masz procent?
No, mam 60.
Aha, nie na tą stronę, dobra, raz, dwa, trzy. Dobra. U. Dobra, na tą stronę. I tu niech sobie zboże na razie leci. Tutaj mamy około, no dosyć sporo tak naprawdę tego mamy. Jakby ci się tam zapychało, to wiesz, uważaj, tam łapę możesz wepchać, tylko ostrożnie.
Okej.
Żebyś tam uważał, żeby się nic zaraz nie stało złego. Ja sobie opróżnię te dwie przyczepy. Jeszcze. Powiem wam, że długo to wyładowywanie trwa. Żeby ona się w ogóle nie przechyliła. Patrzcie, jak ona już leci na tą stronę, jak ona jest nierówno. To ja trochę odjadę. Się boję, że tutaj się zaraz coś odwali. Od Jani Pawli. Dobra. No z tej przyczepy jest kawałek zboża. Jest co nie? Troszeczkę. Dobra, dajmy sobie drugą. G, Ctrl I. Nie na tą stronę, na tą. Dobra. No i też kolejna przyczepa się sypie.
Mam już 80%.
No dobra, no to ja się w sumie rozłączę i później tak czy siak do ciebie sobie przyjadę. To kość, żeby było 100% po prostu, no nie? Jak będzie 100%, to się tam zgadzamy.
No, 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 no to cześć.
No, nara.
Nie ma sensu gadać z młodym, bo tak czy siak widzowie, zaraz tam do niego podjedziemy i tak już mam prawie puste przyczepy, daleko się nie jedzie. Tylko muszę sobie machnąć jeszcze tą ostatnią przyczepę, akurat sobie wyładujemy. Oj, znowu nie na tą stronę, wszystkie... Co to? No w końcu na tamtą. No i tak jak mówiłem, liczba tego zboża jest nawet pokaźna. Tylko trzeba będzie to wszystko pozbierać. Na razie deszczów nie nadają, także dzisiaj wieczorem sobie podczepiamy tura i będziemy troszeczkę latać to zboże zbierać. Na razie przyczepy są nam mega potrzebne jeszcze na kolejne pole.
Dzień dobry, tu straż pożarna na polu, wydarzył się wypadek, karetka już zabrała młodego.
Nie. Halo? Co się stało?
Najpewniej ręka jest oderwana, będziemy szukać w zbiorniku.
Mówiłem, żeby nie wsadzał tych rąk w ten motowidła. Zaraz będę, pan czeka. Wy już tam podjechaliście, czy co?
Tak.
A już biegnę do tego, do Mercedesa i zaraz będę. A jego już karetka zabrała?
Tak.
To tak szybko wszystko się stało? Ja cię kręca, przecież...
Tak.
Wow, przed chwilą z nim gadałem, no. Nie wiem, rozłączył się i miał już dużo procent w tym. W kombajnie, miał już praktycznie pełen zbiornik, pewnie dlatego poszedł coś tam albo mu się coś zapchało i... Ja cię kręca. Nie wiem, zaraz będę. A widział go pan, czy nie bardzo?
No nie, bo my jak podjechaliśmy, to tylko karetka już odjeżdżała.
A co, będziecie zabezpieczać kombajn czy coś? Zaraz, zaraz będę, zaraz będziemy gadać. Dobra, ja się rozłączam, zaraz tam będę. Dobra, widzowie, pędzim stówę prawie, ale... Kurde, mówiłem mu, żeby... Słyszeliście wcześniej, żeby nie wsadzał łap, jak... Albo żeby to przynajmniej uważnie robił. Nie wiem, czy on motowideł, nie wiem, nie wyłączył, czy coś się zepsuło w tym kombajnie, czy coś się... No nie wiem, kurde. Jak mu oderwało rękę, to będzie naprawdę lipa. Nie wiem, może tą rękę, nie wiem, straż jest oczywiście do wypadku zawsze, ale... Karetka gdzieś albo była w pobliżu, że to było po prostu, nie wiem, minuta, dwie. I jak widzicie, po prostu już go zabrała karetka. Czekaj, gdzie jest to pole? Jak ja już się tak gubię tutaj, widzowie, z tego stresu. Czekajcie, bo my minęliśmy pole aż. Zrobimy tutaj klasyczną zawrotkę. Nawet i w pole się wjedzie, on tam wyjedzie ten myrolek. Dobra, tutaj. Ale się nakosił. Jeden przejazd zrobił. Kurde, i już musiał coś odwalić. Czekajcie. No straż już jest, widzę.
Co to, szukacie tej ręki już macie? Wzięliście ją, czy co?
Szukamy jeszcze.
Szukacie?
Tak.
No jak ją wciągnęło tędy, to powiem wam, że będzie ciężko, panie, to znaleźć. Ja cię. No i co teraz będzie?
No nie wiem, no jest w szpitalu najpewniej już.
Do najbliższego szpitala go zawieźli chociaż, czy gdzieś dalej go wywieźli? Na takie poważne rany.
Chyba do najbliższego.
Do najbliższego.
Na razie.
To dobrze, że blisko to...
Najwyżej będzie przewożony albo helikopterem.
Nie no, myślę, że tutaj w tym szpitalu zrobią, no aby krwi dużo no nie stracił na pewno, bo szybko była karetka z tego co widziałem. Patrząc na czas, no kurde, jak on to zrobił, no nie wiem, no. No patrz pan, no przecież tutaj jak wchodzisz, no nie wiem, włączać, no nie wiem, tutaj może header odczepimy, zobaczymy czy tam w środku, ale tutaj jak wszystko to zmieliło, jak to zboże tak mieli, no to przecież to bez szans, że ona będzie w jednym kawałku, to jak już to jest porwana. Ciekawe, czy dużo mu wciągnęło, czy tylko trochę, jak on się w ogóle zdołał wydostać stamtąd. Może sam nadgarstek jakoś, nie wiem, no krwi jakoś tutaj nie widać za bardzo. No nie wiem, spróbujemy odpalić ten kombajn, zobaczyć czy to... Może ta ręka gdzieś, nie wiem, jakieś kości, coś się zapchało albo coś. No palmy go. No i widzi pan, no rzepaki wszystkie pokosiliśmy, a tu na sam koniec takie coś praktycznie. No i sam pan widzi, że to praktycznie...
Nigdzie nie widać nic.
No. Nawet ja panu mówię, że jeżeli już to przemyliło, to nawet i w tej słomie jakby było, nie wiem ile mu po prostu to odcięło tej ręki nawet. To wy będziecie panowie coś zabezpieczali, czy na jakiej zasadzie, co wy...
No tak, zabezpieczymy na razie.
No to państwo tutaj panowie...
Kombajnem nie odjeżdżać stąd na razie.
A kiedy będę mógł ten kombajn w ogóle, bym chciał to pole pokosić dalej, tak czy siak.
Nie wiem, no może jeszcze dzisiaj wieczorem może.
A to co wy jeszcze tutaj sprawdzacie? Tutaj w sumie no nie wiem co tutaj trzeba zabezpieczyć. Policja będzie przyjeżdżała czy nie? Bo chyba tutaj nie trzeba wzywać do takiego czegoś.
Nie wiem, jeszcze może ze 20 minut i pan może w sumie.
No to wie pan co, to panowie tutaj zabezpieczacie. Ja pojadę, odstawię Mercedesa i przyjadę ciągnikiem. I może akurat już skończycie w tym czasie, to nie wiem, 5-10 minut to sobie tam jeszcze posprawdzajcie. Spiszcie te raporty, co tam trzeba, a ja zaraz będę traktorem. Ja pierdzielę, widzowie, no po prostu... Oj, jak to się jedzie tym. Tragedia, miejmy nadzieję, że nic poważnego się stało. Nawet nie mam jak do niego teraz zadzwonić, bo Jak jest w szpitalu, to pewnie jakieś tam działania są prowadzone. Zobaczymy w kolejnym odcinku, co mu się w ogóle wydarzyło. No gdzieś na wieczór, jak już tam pewnie go poskładają. Miejmy nadzieję, że to się uda zrobić. Najgorzej te ręki nie ma, no nie? Albo trzeba będzie protezę, albo zeszycie, nie wiem, co mu w ogóle powciągało. Tutaj strażak mówił, że rękę, ale to wiecie, oni nie mają dokładnych informacji, oni przyjechali po przyjeździe dopiero karetki. Także być może to, nie wiem, same palce mogło wciągnąć, nawet jednego palca mogło wciągnąć, albo nie wiem, ręka dotąd, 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 czy dotąd, nie mam pojęcia, może do całego barku mu wciągnęło. Krwi dużo nie było, jak widzieliście. Czyli obstawiam, że to są, nie wiem, może palce same albo coś takiego. No kurde. Już mi napomagał w żniwach. Przecież jak to przeszyją, to rehabilitację. No to wszystko tak naprawdę za koleją będzie szło. Rehabilitację, później ćwiczenia, jeszcze na tą rękę. Samo to, że chwilę nie będzie mógł nic robić, jest najbardziej potrzebny teraz, no nie? Bo żniwa i w ogóle. Jadę tam traktorem, tak czy siak, żeby już tam stał, bo jak widzicie, na pewno tego jęczmienia troszeczkę będzie. Jedyny plus dzisiejszego odcinka tak naprawdę. No tak, to jest plusów, to ja żadnych nie widzę z dzisiaj. Nie wiem, po prostu trzeba, jak dojedziemy na to pole, trzeba podziękować temu strażakowi i po prostu odprawić go. No bo i tak, no nic tam po prostu nie znajdziemy. Może ta straż już pojechała? Kto wie. Będzie trzeba zboże najwyżej sprzedać wszystkie i na protezę zbierać. Jak będzie taka oczywiście potrzeba. No lepiej to jakby, nie wiem, wsadzał, bo wiecie, tam z palcami coś, nie wiem, jakby w rękawiczce mu palca, nie wiem, wciągnęło. To nie jest taki problem duży, bo tam, nie wiem, bez tego palca jak będzie żył, no to przecież przeżyje, bez tego małego też będzie. Nic takiego tragicznego się nie stanie. No gorzej jakby faktycznie, no ręka w dalszej po prostu większej ilości poszła gdzieś tam dalej, to wtedy już całkiem tragedia. Ale to mu tłumaczyłem mu, widzieliście, przez telefon tłumaczyłem mu, żeby uważał. To nie, samochód mu dałem, rozwalił o drzewie, też wypadek. On już naprawdę w tym szpitalu to jest znany najbardziej na wsi, najbardziej chyba w powiecie i nie wiem, w Polsce w tych szpitalach jest najbardziej znany, bo cały czas jakieś wypadki, patrzcie, cały czas szczęśliwie to przechodzi, także miejmy nadzieję, że i dzisiaj ten wypadek był taki bardziej, że tak powiem, szczęśliwy. O, jadą już strażacy, to już nic. Tak jak oni już pojechali, no to tak naprawdę ja nie wiem, skończę to już kosić. Bo tak czy siak, jak widzicie, dużych zabezpieczeń chyba tam nie dali, to poszukiwania zostały zakończone, wysypiemy sobie to i no i tyle tak naprawdę. Nie wiem, odwiedzimy może młodego w szpitalu, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Jeszcze w ogóle ludzie nam zazdroszczą, że ciągniki sobie kupiliśmy, że maszyny mamy takie i też przychodzą na to gospodarstwo, gdzieś oglądają, co niektórzy zazdroszczą, to żeby nikt nic nie ukradł jeszcze, to zaraz będzie, nie wiem. Te żniwa, żeby się nie okazały najbardziej pechowymi żniwami w historii. Dobra, zgasimy sobie trochę do lewej, podjedziemy, ciągnik sobie zgasimy. No i możemy sobie wysypywać. Dobra, jak widzicie, już po prostu sobie sypię to. Na przyczepie jakoś mega dużo nie ma, no bo to wiadomo, jest dopiero jeden jedyny zbiornik. Ale tak to zboże wygląda. Suche, piękne. Mogliśmy w sobie, tak myślałem, że od razu do tego szpitala zadzwonić, ale teraz to i tak już nic nie zmienimy. Dajmy pracować w spokoju lekarzom i niech tam robią nad tym. A też boję się po prostu usłyszeć, że to cała ręka, wiecie, poszła, także na razie może sobie odpuśćmy to dzwonienie. Sami zadzwonią do najbliższej rodziny, moim zdaniem, niedługo. Także gdzieś tam telefon mam przy sobie i po prostu będę czekał na jakąś tam wiadomość na ten temat. Nie wiem w ogóle, widzowie, dlaczego jest stół do rzepaku tutaj. Bo zawsze jak się wjeżdża w zboże, ten stół do rzepaku ginie, a tutaj jak widzicie, ten stół do rzepaku został sam z siebie, także taka ciekawostka odnośnie tego, że ten stół do rzepaku jest. Wczoraj był live od 17 do 20, taka ciekawostka. Coś tam na pewno sobie nadgoniliśmy tę serię, coś tam na pewno sobie porobiliśmy na tych seriach, żeby po prostu było szybciej, mordziaty. Bo i tak chcemy nagrywać na tej mapie już jest taki temat, że czekamy na to Eastern i przenosimy się na inną mapę, jeżeli chodzi o tą serię. No a reszta będzie kontynuowana. Pisałem, a właśnie, mam nowe informacje odnośnie serii z Megakolizem, to taka seria będzie. Nie wiem jeszcze na jakiej mapie, nie wiem jeszcze na jakiej zasadzie, ale chcemy na polskich małych maszynach to robić jakieś 30, 60, mało hektarów, jakiś fajny klimacik, żeby po prostu był tego odcinka. Jako sąsiedzi. No i tak to będzie wyglądało, ale dopiero Kolis pisał, że wakacje, to dopiero możemy to robić. Czyli pewnie lipiec gdzieś. No wiecie, a do lipca tak szczerze mówiąc to już jest <laughs> bardzo krótka droga, wy jeszcze macie szkołę. Ale już niedługo, mordziaty, masz koniec roku, także wiesz. Więcej luzu, więcej czasu, mniej obowiązków, więcej zabawy, więcej czasu spędzonego na YouTubie. Takie bajery. Bo wiem, że ta szkoła na pewno trochę blokuje możliwość oglądania filmów, dlatego one nie są aż takie długie. A live'y też chcę robić czasami wieczorne, ale 17, 20 mordo, jeżeli to będzie dla was odpowiednia godzina. Myślę, że będzie spoko, bo jak robiłem od 15 do 18, no to Heros w łeb się puknij, tak szczerze, bo Taki eksperymencik troszeczkę robiłem, ale to wiecie, to jest naprawdę malutko osób na live'ach wtedy. A jeżeli będą live'y im później, tym lepiej tak naprawdę. A max gdzieś do 22 chcę robić te live'y. Żeby po prostu im więcej osób jest na live'ie, tym lepiej, tym więcej osób coś się tam dowie. Także wiecie. No i patrzcie, jak ten mechanizm działa. Wszystko... Nie wiem, co on tutaj mógł czyścić. Jeżeli mógł wyłączyć motowidła, a mógł zapomnieć wyłączyć tego ślimaka i mogło mu to... Czy przy No kurde, ja nie wiem, jak on mógł to zrobić. Tak się teraz zastanawiam. No, już nieraz były przypadki w prawdziwym życiu, że po prostu były jakieś właśnie wypadki przy pracach polowych, w kombajnie, czy gdziekolwiek ktoś rękę nieodpowiedzialnie gdzieś wsadził, wciągnęło. Ale nie wiem, na jakiej po prostu zasadzie on mógł to zrobić, no. Ciężko mi jest to stwierdzić. Od razu sobie wysypiemy. Tak czy siak, tam jest ciekawe, czy jest błoto jak zwykle. Czy tego błota już nie ma aż tyle. Też nie wiem, jak wam się podoba taki temat praktycznie daily tych odcinków, bo w tym tygodniu odcinki będą codziennie plus nawet jeden live. W następnym tygodniu też są odcinki codziennie plus jeszcze może dwa live'y nawet, albo trzy. Żeby po prostu, no, chcę, wiecie, widzowie, że cały czas coś się działo na kanale. Mam czas na to aktualnie, także gorzej z live'ami, bo na to czasu tak mega dużo nie mam, ale na odcinki jak najbardziej. Czas jest, chęci są i to jest najważniejsze, bo jakby czasu nie było, a same chęci były, byłoby trudniej, ale na pewno też odcinki by były. No i tu jest właśnie to błoto, ale widzę, że w tym błocie to w ogóle ta pszenica wyrosła. Czy to może dół taki został i to się... Nie no, widać, że leciutko podmokłe to jest. Nie wiem, jakim cudem ona na tym wyrosła tak dobrze, ale jak widzicie rośnie i to jest najważniejsze. Nic więcej nas nie obchodzi, tylko to, żeby po prostu to zboże gdzieś tam sobie urosło. Dziwnie się kosi stół do rzepaku i tutaj cyk pszenicka albo jęczmień, to ładna sprawa. Ale powiem Ci, mordziaty, że na dzisiaj to by było na tyle. Ja się z Wami żegnam, bo już widzę, że powyżej 20 minut jest lub będzie ten odcinek, bo jeszcze wiadomo jakieś cięcia czy cokolwiek, a dłuższych, tak jak Wam już tłumaczyłem, nie chcę Wam robić, żebyście też byli trochę na dworze i mieli czas tak naprawdę na wszystko w życiu. Także te odcinki, nie wiem, 24-25 minut aktualnie moim zdaniem są bez sensu. Ja akurat sobie dojechałem do końca i się z Wami żegnam i na razie.